Pokój i dobro, kochani, to już kolejny dzień naszej nowenny do świętej Klary z Asyżu. Pochylamy się nad kolejnymi wersetami jej błogosławieństwa. Dzisiaj zatrzymamy się nad wersetem 6, który brzmi tak. Ja, Klara, służebnica Chrystusa, roślinka świętego Ojca naszego Franciszka, siostra i matka wasza oraz innych sióstr ubogich. Klara, przedstawiając się, mówi po prostu ja, Klara, nie używa żadnych tytułów, godności, natomiast określa siebie, opisuje, przedstawia, prezentuje w najważniejszych dla niej relacjach, jako służebnica Chrystusa, jako roślinka świętego Ojca Franciszka, siostra i matka dla swoich sióstr. Więc to bycie w relacjach jest dla niej najważniejsze i określa w jakiś sposób jej tożsamość. Może dzisiaj przyjrzyjmy się naszym najważniejszym relacjom. Sprawdźmy, spójrzmy, czy ta relacja z Panem Bogiem też znajduje się wśród tych najważniejszych i oddawajmy tę relację Bogu, który jako Bóg Trójjedyny jest wzorem relacji, więzi wzajemnych, miłości, wzajemnego obdarowywania siebie. Niech On, źródło najpiękniejszych relacji, też kształtuje właśnie wszystkie nasze relacje, więzi. Oddawajmy je Jemu, niech On je uświęca.